Czy ja jakiegoś swojego daru nie trzymam na uwięzi i boję się go pokazać światu, wstydzę się go? Być może tak jest. Być może ja trzymam na uwięzi przed innymi to, co Bóg chciał przeze mnie pokazać światu. Wstydzę się tego, co jest iskrą Bożą. Potrzebne jest to ludziom wokół ciebie. Ta twoja iskra, ta Boża iskra w tobie, dar, którym ty jesteś, jest potrzebny ludziom dookoła. I może jest tak, że będziesz się wstydzić, ale to nie jest tylko dla ciebie. To jest Boże tchnienie. Bywają też i dary trudne, wymagające. Jednak to ciągle są dary. Dary, które Bóg zsyła i mówi, chcę, żeby to wzrosło, rozkwitnęło, żeby to żyło lepiej. Bardziej jesteś darem niż problemem.